Siemanko, z tej strony Wafergix, a to są RPG od Kuchni, kanał, na którym powiem wam, z czym to się je. Tym razem uczymy się nowych przepisów. Przykłady rozgrywki. Zauważyliście, że w podręcznikach do RPG-ów dość często są jakieś takie przykłady, często zapisane kursywą lub jakiś osobny rozdział, czy fragment przynajmniej, taki fragment sesji gdzieś tam zanotowany. Nie zawsze jest to cały fragment sesji. Czasem te fragmenty są porzucane bardzo mocno po podręczniku. To są jakieś dosłownie fragmenty do każdego akapitu czy każdego rozdziału, żeby coś tam pokazać. Na przykład przy tworzeniu postaci jest taki pocięty przykład tworzenia postaci przez gracza, jakiegoś fikcyjnego lub może twórcę gry. Otóż z tych przykładów można bardzo dużo wynieść, bardzo dużo się nauczyć i ich czytanie jest bardzo przydatne. W dzisiejszym odcinku chcę nie tylko zachęcić Was do zapoznawania się z takimi przykładami, ale też jeżeli zupełnym przypadkiem piszecie własne materiały, własne RPG, to zachęcam do pisania takich przykładów, do podawania ich. Dawno temu, kiedy zaczynałem swoją przygodę z RPG-ami, w moje ręce wpadł Dungeons and Dragons edycja 3.5. Był to też chyba mój pierwszy w ogóle podręcznik do RPG-ów, akurat podręcznik gracza, ale w tamtym okresie w Empikach jeszcze można było znaleźć podręczniki do dedeków i dość często chodziłem do Empiku, no, ze wstydem powiem, że nie kupując tych podręczników, ale przeglądając je na miejscu. I w przewodniku Mistrza Podziemi znajdowała się gdzieś tam na ósmej stronie mniej więcej, czy zaczynała się na ósmej stronie, zaczynał się taki przykład rozgrywki. To jest to, co tu widzi, co wam teraz wyświetlam po prawej stronie, po prawej stronie niżej, czyli dosłownie opisana niczym w książce z podziałem na role, opis tego, co się dzieje przy stole. Po krótkiej dyskusji i zaplanowaniu dalszych działań każdy gracz ogłasza, co robi jego postać. Tordek zagląda w południowy korytarz, Mile bada śmieci na środku, Jozan sprawdza stare worki, a Lidda spogląda w zachodni korytarz. Gracze ustawiają figurki na planie, który MG naszkicował na papierze. Ponieważ nikt nie zwrócił uwagi na pająki, MG nie przeprowadza testów spostrzegawczości, które pozwoliłyby je ujrzeć.
MG. Dobrze, wasza dwójka ogląda korytarze, a Jozan bada worki. Tutaj MG wykonuje test ataku dotykowego dla potwornego pająka kryjącego się w pajęczynach. Bierze 4 i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy dosłownie, jakbyśmy czytali w książce, jak wygląda taka książka. Jest tu wszystko potem po tym krótkim fragmencie, gdzie tłumaczymy, w co celuje MG i tak dalej. Jest, nie wiem, postać Miele. Fuj, co to? Tordek, słyszę, że krzyczy, jeśli tak, to się odwracam, co widzę? I tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy tutaj dosłownie, jak autorzy tej gry wyobrażają sobie sesję, jak ona powinna przebiegać. No, ponieważ Dedeki to dość duży system, można się spodziewać, że to są przykłady faktyczne z rozgrywki, z jakichś playtestów. I to nam mówi, jak to wygląda przy stole, jak wygląda taki flow rozmowy. Kto, co, kiedy robi. Zwróćcie też uwagę, że takie przykłady potrafią czasem rzucić światło na takie mniej oczywiste kwestie. Na przykład, że kiedy nikt nie zwrócił uwagi w tym akurat czytanym przeze mnie fragmencie, kiedy nikt nie powiedział o zwracaniu uwagi na pająki, to MG nie musi, czy MP tutaj, Mistrz Podziemia, nie musi zezwalać na test spostrzegawczości, tylko od razu testuje atak dotykowy dla potwornego pająka. Wow! Tak? To dość istotne. Czyli, bo tak jak ja na przykład przyzwyczaiłem się do oglądania sesji obecnie, jakieś tam widziałem dedekowe, to zwykle jest tak, że jeżeli jest jakieś zagrożenie, to graczom przyznaje się rzut, żeby je spostrzec. A tutaj proszę bardzo, przykład z przewodnika Mistrza Podziemi. Gracze nie zadeklarowali, że przeszukują pewne konkretne miejsce, czy szukają czegoś konkretnego, no to nie dostają na to rzutu. Wow. No, to dość ciekawe. Nie wiem, czy dzisiaj w obecnych czasach dalej by się to sprawdziło. Teraz raczej jest taka... Wydaje mi się, że teraz dominuje raczej taka zasada, że nie trzeba wszystkiego deklarować, że zaglądamy pod każdy stołek, odkręcamy wszystkie nogi od krzeseł i tak dalej. Ale najwyraźniej w edycji 3,5 taka była, norma była inna. Co jeszcze fajnego robią dedeki, to to, że one pokazują, to już nie do końca sam przykład rozgrywki, ale w dedekach w edycji 3,5 stosowało się te figurki. Nawet w tym przykładzie było, tak? Gracze ustawiają figurki na planie, które mistrzyni podziemi naszkicowała na papierze. Pozwolę sobie szybko zmienić formę.
A zatem są figurki. Więc w podręczniku gracza w rozdziale dotyczącym walki czy zaklęć są przykłady, w jaki sposób przesuwają się te figurki, jak wyliczać stożki, na przykład obszary zagrożenia, kiedy ktoś, nie wiem, zionie ogniem i tak dalej, i tak dalej. I to też jest dość ciekawe i dość cenne, bo wydaje mi się, że nie dla każdego jest oczywiste, w którym momencie, czy w jaki sposób zaczyna się i kończy ruch takim pionkiem, takim tokenem. To nie zawsze jest oczywiste, albo jak się ustawia token, który jest większy, jak wygląda taki stożek, jak się mierzy. Także takie przykłady są bardzo przydatne z perspektywy graczy. Warto je przeczytać, zobaczyć, jak to ma wyglądać, zwrócić uwagę na te szczegóły, bo one często, no właśnie, to nie musi wynikać z tekstu zasad, że prowadząca nie musi przyznawać tego testu spostrzegawczości, jeżeli gracze nie patrzą w odpowiednią stronę, ale ten przykład już na to zwrócił uwagę dość, dość wyraźnie. Gra, która takie przykłady robi moim zdaniem cudownie, w sposób tak przejrzysty, jasny i bardzo, bardzo, kurczę, no nie wiem, taki klimatyczny, komiksowy, jest Psi*Run Meguey Baker, w którym po prostu pomiędzy rozdziałami na odpowiednich stronach, tak jakby jako podsumowanie każdego działu, mamy stronę takiego jakby czegoś w rodzaju komiksu, gdzie mamy graczy i GM-kę narysowanych w formie takich główek, z takimi jakby dymkami, kto co mówi. I to wygląda dosłownie jak taka rozmowa przy stole. Widzimy, o co pytają poszczególni gracze, jak GM-ka tutaj prowadząca odpowiada im. To jest naprawdę... Wygląda trochę tandetnie. W sensie to nie jest gra z wysokim budżetem, która miała, wiecie, ma super ilustracje i tak dalej, ale sam fakt, jak czytelne to jest i jak bardzo, jak jasno przedstawia sytuację dosłownie przy stole, kiedy pokazuje, o co mogą pytać gracze i jak działają zasady, jak powinniśmy im odpowiadać. Wow, to jest naprawdę super. Powinno, moim zdaniem, jest tego za mało <laughs> w innych grach. Ten pomysł powinien totalnie być powielony i skopiowany w jeszcze kilku tytułach co najmniej. Jest to bardzo jasne i ja bardzo cenię takie podejście, jak to wygląda przy stole. Nie tylko takie gdybanie, ale właśnie przykłady gry mają nam pokazać, jak to właściwie ma wyglądać. Co my mamy robić, kto co ma mówić, kto co ma wymyślać.
I takie właśnie, czy to jak w dedekach był taki podział na role, kto co robi, kto co mówi, czy to tutaj w formie takiego jakby komiksu, dla mnie jest to bardzo, bardzo jasne pokazanie, w których momentach kto działa, kto podejmuje decyzje, kto co opisuje. Bardzo fajne przykłady. To z takich przykładowych rozgrywek można bardzo fajnie wyciągnąć właśnie te super, super interesujące informacje. No to mieliśmy przykładową rozgrywkę z dedeków, gdzie był taki dosłownie dwu czy trzystronicowy tekst, dosłownie jak książka spisany, w którym czytaliśmy, jak to wygląda przy stole. Mieliśmy podsumowania rozdziałów w Psi*Runie. Ale na przykład taki Agon, w którego obecnie gram, ma takie podsumowanie, ma takie przykłady po każdym tak jakby akapicie, po każdym fragmencie zasad. On ma bardzo dużo takich pomniejszych zasad, jak wyglądają bitwy, jak wyglądają kontesty, czyli próby, jak wygląda finał takiej bitwy, finał takiej próby. No właśnie, i po każdym z takich działów jest jakiś taki przykład, odpowiednio jasno, tak jakby zaznaczony, opisany kursywą, żebyśmy od razu wiedzieli, gdzie się zaczyna przykład, co jest przykładem. I one są bardzo, w Agonie, one są świetnie zapisane. One pokazują nam naprawdę różne, one są dosłownie rozbite na różne opcje. Tutaj wyświetlam teraz na przykład. Jest procedura finału bitwy. Jest powiedziane, że zależnie od tego, czy nasi herosi przegrają w finale, wygrają w finale, ale przegrają poprzedni etap bitwy, czy wygrają i w finale, i w poprzednim etapie, to staną się trzy różne rzeczy. I przykład też pokazuje, też mamy jakby podzielony na trzy możliwości, czyli właśnie tą totalną porażkę, częściową wygraną i pełną wygraną. Czyli tutaj Agon prezentuje właśnie to podejście, że po każdej zasadzie, po każdym fragmencie tekstu, który jest nam przedstawiony, jest taki rzeczywisty przykład, jak to wygląda w grze. I to też jest coś, z czym coraz częściej się spotykam, zwłaszcza no szczerze mówiąc, zwłaszcza w grach Johna Harpera, że te przykłady właśnie są dość często krótkie, takie pojedyncze akapity, ale nadal jest to tak jakby bardzo przejrzyste, wpisane w layout gry. Nie musimy szukać tak jakby przykładu gdzieś tam hen, hen, hen dalej, tylko mamy przykłady od razu pod tekstem, którego one dotyczą, pod zasadą, której one dotyczą.
I to też jest bardzo moim zdaniem przydatne. Łatwo to wtedy znaleźć. I takie przykłady też warto czytać, bo one bardzo często precyzują coś, co jest w zasadach. Coś, co jest napisane takim sztywnym językiem zasad, takim, no, jakiego ja często używam niestety w swoich grach zwłaszcza. Nie mam jeszcze tej płynności języka, żeby ten tekst zamiast z takiego surowego przerobić na jakiś bardziej tematyczny, wpisujący się w klimat. No to tutaj właśnie po takim surowym tekście mamy od razu jakiś taki fragment z gry, jakiś wycinek rozgrywki, jakieś powiedzenie czegoś tak bardziej po ludzku, takimi słowami przykładu. A słyszałem nie tak dawno temu właśnie, że bardzo cenne są te przykłady, bo one pozwalają nam lepiej coś zrozumieć. Przykłady i właściwy dobór przykładów jest kluczem do sukcesu. Dlatego przy tej serii, szczerze mówiąc, dlatego tak bardzo staram się pokazywać, jak robią to poszczególne gry, w jaki sposób to wygląda. Tutaj na przykład w Aegonie mamy fajnie pokazane, że jeżeli finałowy konflikt przegraliśmy, herosi przegrali, to tu jest zaznaczona taka propozycja, może po prostu główny zły ucieka. We will meet again, we will meet heroes, perhaps, if not for the pillar of storm, you'd have cuffed me. W sensie mamy od razu powiedziane, że antagonista, którego nie udało się pokonać, może powrócić. Albo zwraca uwagę, co zadecydowało. Także to jest też całkiem, całkiem fajna opcja pokazania, jak mogą wyglądać konsekwencje, jeżeli one nie są do końca sztywne. Tak? Czyli jeżeli w grze nie ma czegoś takiego, że jest jasno powiedziane, co się dzieje w wyniku porażki, no to warto wrzucić w przykładzie jakiś taki mocniejszy przykład, taki bardziej jaskrawy, żeby pokazać prowadzącym tę grę, zobacz, możesz zrobić nawet coś takiego. Tutaj bardzo fajne były przykłady na przykład w Mouse Guardzie, z którego początkowo, no, Mouse Guard ma taką dość bajkową oprawę graficzną, taką komiksowo-bajkową, zwierzątka, małe myszki, ale jak się wczytać w tekst, to ta gra ma bardzo dużo takich smaczków w rodzaju latające wiewiórki, jedzące mysie oseski, bardzo dużo zagrożeń i tak dalej. A w przykładach konfliktów można doczytać, że tu jest na przykład dobre miejsce, jeżeli nie uda się konflikt podróży do jakiegoś dalekiego miejsca, to może któraś z myszek zginęła, na przykład porwał ją górski strumień i utopił. I wow, nagle okazuje się, że w Mouse Guardzie konsekwencją, stawką konfliktu może być śmierć myszki.
W żadnym innym momencie gry, w żadnym innym teście myszka nie może zginąć. Nie ma mechaniki śmierci myszek w Mouse Guardzie, w Mysiej Straży, ponieważ zaznacza się tam tylko negatywne stany, ale zginąć myszka może tylko właśnie w konflikcie. Tylko w konflikcie nie, co jest tak jakby test a konflikt, to dwa osobne mechanizmy gry. Więc testy nakładają negatywne statusy lub wprowadzają myszki w coraz większe kłopoty, ale taka myszka nie może zginąć. Tam nie ma hapeków, które spadają przy każdym teście, który się nie uda. Dopiero konflikt może mieć jako stawkę śmierć myszki. I gdyby nie przykłady, to mogłoby nie być jasne. Ktoś mógłby sobie pomyśleć, a w podróży przecież nikt nie zginie. Ale nie, mamy przykład konfliktu podróży, w którym jest powiedziane, w podróży myszki mogą zginąć. A zatem wiemy, na co możemy sobie pozwolić, że ej, niby to tylko rzut na podróż, ale nie, tu jest powiedziane w podręczniku. Autor gry sugeruje, że życie myszek może być stawką. No i jeszcze na koniec w podręczniku do Blades in the Dark, Ostrze w mroku Johna Harpera, jest też bardzo fajny przykład gry, gdzie mamy bardzo fajnie, w ogóle ten przykład jest bardzo ładnie rozpisany. Ma pozaznaczane odpowiednio dużymi literami, pogrubionymi, gdzie są jakieś testy, gdzie są wyniki tych testów. Jest bardzo fajnie to opisane, bardzo fajnie się to czyta ogólnie. Jest bardzo jasny i klarowny. Tak jak te przykłady z dedeków są trochę jak taka książka, trochę jak taki dialog od myślników dosłownie. Tak tutaj to wygląda trochę bardziej jak taki tekst książkowy, taki opis, jak wygląda taka sesja. Siekacze, gang, uliczny gang złożony z bohaterów niezależnych naruszył granice terenu położonego głęboko w dokach, na którym szajka bohaterów graczy, krwiopuszcze, handluje narkotykami. I tak dalej, i tak dalej. I mamy takie wstawki w rodzaju podczas sesji MG od czasu do czasu wspominał, że siekacze sprzedają iskrę w pobliskiej alejce. Mamy informację, że na przykład RC wykonuje ruch i staje twarzą w twarz z pierwszym z siekaczy. I tak dalej. Czyli mamy taki dosłownie opis, jakby ktoś stał z boku i nam opowiadał, co się działo na tej sesji, co on widział, jak patrzył, jak oglądał tę sesję. I ona jest trochę napisana tak bardziej z perspektywy fikcji, nie z perspektywy tego, co się dzieje przy stole, Znaczy trochę też, przepraszam, źle powiedziałem. Jest mniej dialogiem, tak jakby mniej jest pisana z perspektywy gracza, a właśnie bardziej z takiej perspektywy trzeciej osoby. Chociaż w dedekach to w zasadzie było to samo, tak? Ale jak widzicie, nawet nowe gry, nawet takie Ostrza w mroku, nawet takie Bladesy dają bardzo fajne przykłady rozgrywki. Bladesy są o tyle ciekawym przykładem, że one mają i osobny rozdział przykład gry, gdzie jest taka przykładowa sesja, przykładowy score, przykładowy skok. Jak również one mają w swoich zasadach po każdym akapicie, po różnych akapitach czy w innych miejscach różne inne przykłady. Na przykład przykłady używania akcji, na które rzuca się, wykonuje się testy w Bladesach. To żebyśmy wiedzieli, jakie mogą być konsekwencje, to są tam na przykład przykłady konsekwencji, przykłady danych akcji, komplikacji i to też jest bardzo fajne, bo niektóre informacje dosłownie czerpie się, niektóre takie niuanse mechaniczne można wyciągnąć właśnie z przykładów. Na przykład w jednym z przykładów jest powiedziane, że gracz ryzykuje harmem czwartego poziomu, urazem czwartego poziomu, gdzie nigdzie w tekście nie ma takiego wyróżnika, kiedy się otrzymuje harm czwartego poziomu. Gdyby czytać, gdyby nie przykłady, można by wręcz uznać, że jeżeli pozycja jest kontrolowana, to dostajesz harm 1, jeżeli ryzykowna harm 2, jeżeli desperacka harm 3. Tymczasem może być tak, że w desperackiej sytuacji harm będzie większy niż 3. Będzie od razu zabójczy dla postaci, śmiercionośny. I to jest taki ciekawy niuans, którego nie ma w takim tekście, takim sztywnym tekście zasad, tylko jest właśnie wypisany w jednym z przykładów. Zatem czytajmy przykłady, jak wygląda dana gra, bo one często pokażą nam, jak autorzy chcieliby, żeby w nią grać, jak autorzy chcieliby, żebyśmy zachowywali się przy stole, żebyśmy rozmawiali. Być może to taka sytuacja idealna, która <laughs> nigdy nie nastąpi, ale warto się z nią zapoznać, żeby wiedzieć, czy to dla nas, czy niekoniecznie. No dobrze, i na tym kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że słuchało się Wam go przyjemnie. Do usłyszenia w następnych materiałach.